Latino Pulp, tak podobno nazywa się gatunek nowego serialu Netflixa, który wjedzie z całym ośmiodcinkowym sezonem już jutro, 19 marca, i jest to serial stworzony przez scenarzystę La Casa de Papel, czyli Domu z papieru, Alexa Pine. Mówię oczywiście o serialu Sky Rojo, o którym już zapewne słyszeliście, słyszałyście, a być może nawet udało Wam się natknąć na plakat na mieście. No właśnie, jeśli chodzi o promocję poszczególnych tytułów w Polsce, Netflix jest dosyć niekonsekwentny, a właściwie powiedziałabym, że ta strategia jest nie do końca czytelna. Natomiast jedno jest pewne, to ludzie z marketingu i promocji decydują o tym, co nam się potencjalnie spodoba. Nie wiem, na jakiej podstawie się opierają, ale oni wiedzą najlepiej. W związku z czym to oni wskazują, które seriale będą w Polsce wspierane marketingowo, a które nie. Sky Rojo wspierane jest, co widać po ilości plakatów, które rzeczywiście ostatnio pojawiły się w przestrzeni miejskiej. Ja wiem, że w Polsce w tej chwili trwa zmasowany atak innej kampanii. W całej Polsce, wszędzie są plakaty, billboardy, nie będziemy o tym dłużej rozmawiać, ale Sky Rojo pod tym względem jest światełkiem w tunelu, dlatego że te plakaty zaczęły wypierać tamte, co mnie bardzo zdziwiło, ale też dało mi do myślenia, bo to oznacza, że Netflix mocno stawia na ten serial w Polsce. Tu wypadałoby się na chwilę zatrzymać i odpowiedzieć sobie na pytanie, czy nadzieje pokładane w Sky Rojo są uzasadnione. Na pewno argumentem jest to, że stoi za tym serialem twórca Domu z papieru. To jest serial, który się w Polsce masowo oglądał, który przynajmniej po pierwszym sezonie był uważany za objawienie. Potem zdania się nieco podzieliły, ale rzeczywiście popularność Domu z papieru była ogromna, więc Sky Rojo też może dać radę. My dostaliśmy przedpremierowo do obejrzenia 4 z 8 odcinków i wydaje mi się, że już mamy jakieś zdanie na temat tego, czy rzeczywiście Sky Rojo ma potencjał, no i czy to jest przede wszystkim dobry serial. Wyobraźcie sobie taką scenę. Patryk Vega, Blanka Lipińska i Quentin Tarantino wchodzą do baru. Vega mówi: nakręcę wam taki serial o prostytutkach i alfonsach, który obejrzą wszyscy. Blanka na to: dorzucę wam wątek gorącego latynoskiego przemocowca, na co Tarantino wtrąca: podbijam stylówką na rape revenge movie z giwerami, fajnymi furami i epicką ścieżką dźwiękową. Tak oczywiście nie było, ale być mogło, dlatego że Sky Rojo naprawdę, przynajmniej po tych 4 odcinkach, wygląda jak efekt kolaboracji tej konkretnej trójki osób. Oczywiście na samym wstępie muszę Wam jedną rzecz wyjaśnić. Nie wiem, być może ktoś się łudził, że będzie to produkcja jakaś, nie wiem, ambitna, intelektualnie wymagająca. No nie, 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 absolutnie w żadnym wypadku. To jest rzeczywiście takie guilty pleasure z dużym naciskiem na pleasure, na przemoc i na taki średnio, bym powiedziała, wyrafinowany humor. I jeśli chodzi o te trzy rzeczy, które wymieniłam, ten serial daje radę, w sensie działa. To wszystko wygląda tak, jakby miało chwycić, jakby miało zjednać sobie sporą grupę widzów i myślę, że pod tym względem Sky Rojo będzie sukcesem. Narracyjnie mamy tutaj twór zbliżony bardzo do Domu z papieru, co oczywiście absolutnie nie dziwi, no bo to jednak ten sam scenarzysta, no widać taki ma styl, albo ewidentnie próbuje powtórzyć sukces poprzedniego swojego serialu. I tutaj mamy narratorkę, która robi ekspozycję z offu i jest to jednocześnie jedna z kluczowych postaci całego serialu. I tutaj mamy nielinearną narrację, to znaczy mamy fabułę, która skacze nam między różnymi timeline'ami, między retrospekcjami, między tym, co dzieje się obecnie. Nie jest na szczęście aż tak trudno się w tym połapać, ale no mówię, jest to bardzo dynamicznie opowiedziane. Nawet postaci serialu są podobnie rysowane jak w przypadku La Casa de Papel, to znaczy są rysowane grubą kreską, ale nie na tyle grubą, że są zupełnie komiksowe, to znaczy dodano im coś w rodzaju głębi, co przy odrobinie wysiłku możemy zinterpretować jako wielowymiarowość, ale aż tak daleko chyba bym się nie zapędzała w interpretacji. Mamy tutaj też ten sam przypadek co w La Casa de Papel, czyli złego bohatera, który ma potencjał, żeby wyewoluować w kogoś, kogo widownia będzie lubić i komu będzie kibicować i kto na przykład przejdzie na dobrą stronę, tak jak w przypadku niesławnego Berlina. Ja nie do końca lubiłam ten zabieg w Domu z papieru, wiecie, że ja nie jestem wielką fanką, ale w przypadku tego konkretnego tytułu, czyli Sky Rojo, nie widziałam jeszcze takiej ewolucji, ale czuję, że ona się czai za rogiem. Obsada jest dobrze dobrana. W jednej z ról z pewnością rozpoznacie Miguela Angela Silvestre, który grał jedną z głównych ról w Sense8. Zdjęcia powstawały w Madrycie i na Teneryfie, dzięki czemu produkcja ma taki bardzo egzotyczny, nawet niemal meksykański klimat.
Z czysto technicznego, rynkowego punktu widzenia Sky Rojo jest po prostu dobrze odrobionym zadaniem, takim produktem rozrywkowym skonstruowanym wedle wszystkich prawideł gwarantujących sukces i ten sukces z pewnością odniesie, bo po prostu dobrze się to ogląda. Odcinki mają mniej niż 30 minut, akcja pomyka w zastraszającym tempie, jest kolorowo, hardkorowo, wszędzie widać goliznę, bohaterowie brzydko mówią i ogólnie no, jest tak rzeczywiście w stylu pulp, tylko że to jest latino pulp, czyli takie pulp na latynoskich, maczistowskich sterydach. Sky Rojo pod względem zdjęciowym absolutnie nie odbiega od wysokich standardów amerykańskich produkcji. Nawet zaryzykowałabym, że jest bardzo dobrze od strony technicznej. Rzeczywiście zdjęcia są no, super fajne, koloryzacja jest super fajna i wszystko to robi no fajne wrażenie. Do tego dochodzi ścieżka dźwiękowa, która podobnie jak w filmach Tarantino bardzo dobrze nam punktuje różne absurdalne albo przemocowe, jakieś takie hardkorowe momenty, co powoduje, że jeżeli lubicie takie właśnie sensacyjno, komiksowe wręcz klimaty, to Sky Rojo może się Wam podobać. Jeżeli podoba Wam się też ta cała taka latynoska estetyka, to też powinno Wam to wszystko trafić w gusta. Problem jest w tym, że Sky Rojo jest serialem absolutnie pozbawionym głębszej treści, mimo że próbuje udawać coś więcej. Niby jest feministyczny, ale sposób, w jaki ukazuje przemoc, już absolutnie taki nie jest. Niby nawiązuje do gatunku rape revenge movie, ale robi to tak nieudolnie, jak film 365 dni opowiada o miłości. Ogólnie gatunek Rape and Revenge to jest ciekawy temat do poruszenia przy okazji premiery Sky Rojo, dlatego że nie wiem, czy wiele osób wie w ogóle o tym, że taki gatunek istnieje, taki podgatunek filmowy. Nie istnieje on od niedawna, istnieje już od lat 70. co najmniej, ale do niedawna jeszcze był to głównie gatunek pełen filmów, wiecie, o smutnych tatusiach, którzy mszczą się za swoje córki. To tak powstało troszkę filmów takich, ale były też filmy oczywiście o kobiecej zemście, choćby na przykład A Girl with a Dragon Tattoo, ale no, choćby filmy Quentina Tarantino. Quentin Tarantino nakręcił co najmniej dwa takie filmy z gatunku exploitation. Pierwszy to Kill Bill oczywiście, a drugi to Death Proof. Jednak dopiero w 2020 roku powstał naprawdę ważny film z gatunku Rape Revenge i mówię o Promising Young Woman, który jest nominowany w tym roku do Oscara, czyli Młoda, obiecująca kobieta. To jest film, który opowiada nie tylko o zemście, ale też przede wszystkim o przemocy seksualnej, o tym, jak powstaje i jakie ma konsekwencje. To jest film, który bardzo wszystkim polecam. Ten film się nie tylko dobrze ogląda, ale przede wszystkim coś się z niego wynosi oprócz takiej czystej rozrywki wynikającej z oglądania fajnie opakowanej przemocy seksualnej. Tymczasem Sky Rojo jest właśnie tym ostatnim, czyli fajnie opakowaną przemocą, która chyba do niczego nie prowadzi, chociaż oczywiście widziałam tylko 4 odcinki, więc nie jestem do końca pewna, a wiem, że łącznie zaplanowano tych odcinków 16 i to będzie zamknięta całość. Być może ta historia się jeszcze rozwinie, być może ona jeszcze wyewoluuje, być może dopisana zostanie jakaś głębia do tych postaci i do ich historii, bo te historie są dramatyczne, ale nie tak wiarygodne, jak by się chciało. Oczywiście rozumiem, że to są wszystko prawidła gatunku, no to jest w końcu Latino Pulp, które przetłumaczono w jednym z maili takich prasowych jako latynoską miazgę. Więc to jest latynoska miazga. Jeżeli lubicie latynoską miazgę albo fajnie to brzmi, to możecie oczywiście sięgnąć po ten serial. Ja mam co do niego mieszane uczucia. Wiem, że cieszy oko, to jest takie eye candy po prostu. To jest coś, co się ogląda i fajnie wygląda. Bardzo dynamicznie się zmienia, w związku z czym jesteśmy przyklejeni do ekranu, ale jeśli chodzi o jakieś przesłanie, to raczej bym się go tam głębiej nie doszukiwała. I to jest cała nasza recenzja tych 4 z 8 odcinków pierwszego sezonu, który już jutro 19 marca pojawi się na Netflix. Oczywiście jak obejrzycie, to dajcie koniecznie znać, co na ten temat sądzicie, czy Wam się podoba, czy jednak nie bardzo, bo wiem, że wiele osób zmęczyło się już Domem z papieru i nie jest w stanie więcej tego oglądać, więc być może nie sięgniecie jednak po Sky Rojo i Netflix przeliczył się w swoich oczekiwaniach, że wszyscy rzucą się oglądać ten serial. Uwaga, jest tam bardzo dużo brzydkich słów i bardzo dużo golizny. I to tyle. Oczywiście tradycyjnie, jeżeli Wam się podobało, to możecie zostawić lajka, możecie też subować nasz kanał, możecie wpaść na naszego Instagrama, Twittera i Facebooka i widzimy się w kolejnym odcinku.